Witajcie, w tym odcinku chciałbym Wam zaprezentować to, co zakupiłem dzisiaj w sklepie wędkarskim. Pierwszą rzeczą jest pudełko Jacksona. To jest model RH108. Kolejną rzeczą jest taka guma. To jest nowa Relaxa King Shad. To jest jakaś czwórka. Mam też King Shad, tylko że taki inny kolor. Taki jakby śledziowy, coś takiego. <coughs> Oj, przepraszam. Kolejną rzeczą jest woblerek Jacksona. Nie pamiętam teraz dokładnie modelu. Sprawdzę, potem to może napiszę. Oj. Kolejna przynęta to guma spinningowa Bandit. Dwie takie zakupiłem. Teraz przyszła pora na taką gumę Relaxa. Pierwszy raz taką widzę. Teraz mamy takie gumy. O. Dwie takie kupiłem. No i też bandity perłowe z czerwonym ogonkiem. Dwie sztuki. No i to na tyle. Teraz muszę uzbierać pieniądze na główki jigowe. To do zobaczenia. Cześć.